Dzień dobry!
Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzimy do was z naszym specjałem, czyli zamieniamy się końmi na dzisiejszą jazdę. Oczywiście nie na całą jazdę, zamienimy się w połowie, trochę pojeździmy, zamienimy się, zrobimy parę rund nawzajem na swoich rumakach. Także dzisiaj na 50 tysięcy subskrypcji nagrywamy dla was specjał, mam nadzieję.
A jak nam się uda, jak ja się poczuję pewniej na pokim, to myślę, że jeszcze kiedyś wcześniej taki film. Ale ja ostatni raz na nim siedziałam na lonży, dlatego wolałabym, żeby najpierw misia na nim siadła, a tam kilka rund zrobiła.
Tak, tak. Ja sobie wsiądę, wiecie, go rozruszam, trochę przejadę się i później wsiądzie sobie Jula, może nawet skoczę jakiegoś małego krzyżaka ustawimy.
Nie!
Tak, tak, tak. Także ustawimy na pewno jakiegoś małego krzyżaczka, żeby coś się działo trochę w tym filmie. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba i mam nadzieję, że będzie fajnie. Nie? A Pokerski już jest w połowie. O, tam jest nasz dzisiejszy kamerzysta Jakub. Pokerski już jest w połowie gotowy, a jeszcze muszę mu ochraniacze założyć. Także lecę, a dzisiejszym naszym kamerzystą jest mój Kubuś kochany, który się chowa.
Bo Miśka nie był u fryzjera.
<laughs> Nie ma u fryzjera. <laughs> Także pokerowi też by się przydało podcięcie końcówek. <laughs> Dobrze, no jak widać on już zasypia. Okej, więc idę mu założyć resztę rzeczy i spotykamy się już, myślę, na hali. Nie, Jula?
Jo.
No. Cześć kochani, my już siedzimy właśnie na koniach, sobie stępujemy, rozgrzejemy najpierw się na swoich rumakach, a później nastąpi ta nasza obiecywana zmiana końmi, także oglądajcie, bo może być ciekawie. Ustawiłam razem z Julą tutaj 3 drążki na galop, tam ustawiłam 3 drążki na kłus oraz małego krzyżaka, którego może podniesiemy. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie, także... No także może być ciekawie, może być ciekawie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Super! Co raz pojadę?
Gdzie on? Super! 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 Tak! Czy to nie pasuje ci? Świetny koń. Super. Dobra.
Ohydny dźwięk trochę, nie? Tego. Taki O, wszedł.
Misiu.
Ty, idzie on trochę.
Kawaliera Future. Nie mogę. Nie da się.
Jak mały samochodzik, nie?
No dobra, ale trzymaj te wąsy. Ty na pewno.
Rybka.
O tak!
No jest lepiej. Powiem ci, aż woltę zrobię.
Bo ona się jara tak, nie? Ruda jak biegnie. Za ogon do góry i
Kręć.
Sypnęła.
Dobry koń. Super. No dzisiaj to mi się podobało, słuchaj. Dzisiaj mi się podobało. Ja myślę, wiesz co? Że dużo też siodło robi.
A!
Jest mi tak w nim wygodnie.
No jak nie?
Super! Jeszcze raz.
Nie pyknął i poprzesuwał i dlatego mu później nie pasowało.
No, przecież nic nie mówię.
Super!
Kurde, nie podjeżdżaj tak blisko.
Super!
Robisz? Powiedz do kamery, co robisz.
Ja nie wiem, czy ja się zmieszczę w tych drągach.
Powiedz, co robisz.
Drągi.
Robi drągi.
Ona się nie zmieści.
A to napędza już się. Skusa nie pójdzie.
No nie, poczekaj.
O tak! Super!
Super koń! Tak, ale jedź, ale jedź.
Nie zmieści się?
No tak.
Zmieściła się idealnie.
Na styk, nie?
Idealnie, nie na styk.
Ale kurka, ciężko je wykręcić.
Ładnie.
Dobra, jeszcze raz.
O, lepiej trochę.
Super koń! Tak. Ale jedź.
Tak. Dobra reakcja była, super. Super, pochwała.
Brawo.
Dobra.
Dajesz, malutka. Trochę jak krowa, tak.
Boże, jak ona będzie skakała. Julia tam z galopu daje.
Ładnie poszła.
O, w mi niewygodnie.
Super!
Super.
Idą te konie wasze.
Super! No dobrze, kochani, no to co, chyba przyszedł w końcu czas.
Na tą słynną zamianę koni.
Ach, daj spokój.
Traktuj mojego bubuszka z miłością należytą.
Moją bubuszkę też.
Ale będą jaja.
Będę musiała zmontować może.
Ej, Ruda, gdzie uciekasz?
Zalecam. Dobra. Z batem radzę ci uważać.
A, no masz bata, dla ciebie się przyda bardziej. No, zobaczcie, że on stoi jak cielak. Dawaj, wstawaj, bo on dyszy.
Dla ciebie.
Siadaj. Zobacz, z luźną wodą. Widziałaś? Jaki grzeczny.
To co pierwsze skaczecie?
To czekaj, najpierw wstęp, plus galop.
Lol. Jak wrażenia?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Jeszcze nie tak blisko.
Julia to jest... Co?
Nie tak blisko.
<laughs> Nie krzycz na mnie.
Ale on krótkie strzewiona ma.
Wysoko? Wysoko? Bo to skokowe.
No. Ja nie wiem, on tak dziwnie idzie misia. Ja nie wiem.
Dziwnie? Nie, normalnie.
W sensie on tak majta głową, zobacz. A tak ma robić?
Nie Majta.
No tak trochę majta.
Bo nie jest w kusie.
Kurwa, sobie ja potrzebuję się, no.
No misia, bo ja nie wiem za bardzo, co ja mam na nim robić.
Dobra, dawaj, zakusuj.
Nie!
No przecież skoki cię czekają!
Kusuj, dawaj Julka. Dasz radę, dobiegniesz do tej mety. No dawaj. No kameruję się, dawaj.
A jest nagrywanie, czerwona lampka.
No dawaj. No bo ja kameruję tu.
Ujda!
Aha.
Daj mu łydę.
Maciek w łopatkę, w łopatkę! Jedź! Hop, hop,
No daj mu łydę.
A jak mi odda?
Nie odda.
Wio.
Weź sobie wodę na kontakt i hop, no.
Nie, a nie.
Dawaj, hop!
No.
Łopatkę, Bacik, no.
No on już, zobacz, on już chce.
No tak, tak, jedź, jedź, do przodu, Jula. Oby do przodu, tak, super.
Poczekaj.
Ktoś wchodzi.
Tak, Jula wchodzi.
Śmiało.
Moja
Akurat teraz, jak tu walczę z życiem!
Cudownie!
<laughs> Strasznie, strasznie.
To jest dopiero widok, co? No! Nasza pani trener przyszła, będziesz na specjalu 50 tysięcy.
Ale fajnie! Wow, ale super.
Jula, dawaj.
No jak wy pięknie wyglądacie!
Ja i poker, uwaga, zaczynam.
A ja? A ja?
Ty też, ty też!
Julia będzie skakać.
O kurde, ale trafiłam.
Znaczy jeszcze nie wyraziłam zgody, na razie zakłusować nie mogę.
Ale co najlepsze, to to będzie skakać przez to.
No.
Dobra, jadę. Dawaj, hop.
Dawaj, łyda, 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 łyda.
Aha, nie odda.
Nie oddał.
Nie, a co to się było?
Trzymaj na kontakcie.
Ale Misia, wiesz, że
Trzymaj kontakt.
Będzie bezpiecznie, jak tu przyjdziesz, Piotrek, do środka.
No, też tak myślę.
ja nie wiem, Misia, ja mam wrażenie, że on mi spod tyłka spierdziela.
Tak, bo on taki jest.
Tak, tak. Ja już wierzę w te wasze obiecanki. Ostatnio jak wsiadłam, to 8 sekund tylko się utrzymałam. Jak mi obiecałyście. Bezpieczeństwo.
Halo, ja też tu jestem. Kłusuję.
Ale nie, bardzo, bardzo wygodny jest ogólnie.
No.
Ja już nie pamiętam, jak się na nim jeździ.
Wygodny?
Wygodny, no.
No, widzisz. Ale ruda też jest spoko.
Ruda wygodna też, no. Ej, nie! Spoko.
To dawaj, zagalopuj sobie.
Nie no, poczekaj. Daj mi jeszcze, że uważaj, pamiętaj przy balotach z nią, bo ci się spłoszy. Ale nie tak blisko, stary, co ty mnie tak pchasz? Ale do przodu, już bez jaj. Dobra, ciotka może i nie jest taka super jak matka, ale nie przewinę. Jeżdżę dawno na takim dużym koniu nie siedziała.
Przestań.
Dobra, Misia, instrukcję zagalopowania na tym koniu, proszę.
Co?
Instrukcję zagalopowania na tym koniu.
W ogóle Kuba, Piotrek?
Prawa za Piotrek, Piotrek.
Możesz powiedzieć hop galop.
Chyba.
Jula, gdzie ona się tu boi? Nie boi.
Przy tym, ale to uwaga.
Ona kurwa całą ja będę podjeżdżała do balotu podda sobie.
15 razy przyjedzie, zaraz 16 się do przodu. Dobra, jestem gotowa na galop. Moi drodzy.
No to kiedy będziesz galopowała?
A to jest ta nowa kamera?
No.
Tak. Galopuję! Ja pierdzielę, ale on jest zajebiście.
Daj mu trochę.
Daj mi tego konia.
A bez przekleństw?
Przepraszam. Oddaj mi tego konia, proszę. Ja pierdzielę. O, ale nie tak.
Dawaj na drągi.
No poczekaj.
Które? Które? Daj mu trochę.
Kontakt, kontakt, kręcisz. Prawa łydka, za mało prawej łydki.
Zaparł mi się. Przepraszam.
Nie zaparł się, było za mało.
Dobra.
Dobrze, Jula, super.
Już? Wchodzisz w galop?
Czekaj, no daj mi pokłusować trochę.
Ale się zmęczyłam.
Ja nienawidzę na niej galopować. Chodź, galop.
Bo ona krótka jest i rzuca nią.
Jeźdź w półsiadzie. W pełnym to...
No jak dają mądre, tak to jedna drugą trenuje, teraz się zamieniły i każda mądra.
Ona, ja nie mogę!
No nie? Musisz w półsiadzie, inaczej nie pójdzie.
Hop, hop. Galopuj! Jak mam?
Misia, przysiądź w półsiadzie to zrób, ona w pełnym nie pójdzie.
No jak?
Łydeczka, mocno, cmoknij tam do niej! Turbo kucyk! Dawaj, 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 złap się!
No daj mu łydą.
Ja wiem, o kuźwa, na mnie zawsze gada. Ja mówiłam, że to nie sobie.
Ale zobacz, jak ona jest wściekła!
A to standardowo. To jest rude, więc się nie dziw.
Bo ona jest... Bo... O. <laughs> Ona jest...
Ja bym ci dała bata, ale wtedy ci wypruję i to tak.
Ona jest krótka i nią się słabo idzie, czy nie?
Nie, ona ma krótki wykrok i jest niewygodnie.
No ale zobacz, jak ona jest wściekła!
Ona jest wygodniej na prawo. Przysiądź, łyda mocno wypnij, cmoknij. Tak, jedź i łydka, łydka, ale w półsiadzie, Miśka!
Nie mogę!
Musisz w półsiadzie, bo ci się zatrzyma! Ona nienawidzi w pełni. Mówię ci poważnie.
Jezu, ona jest wściekła! A mogę bez galopu?
No możesz, no.
Widziałaś na jej twarzy tą wściekłość?
Ona... Tak, to standardowo. Pojedziesz sobie krzyżaka z kłusa, a za drugim razem ci zaskoczy i pojedziesz galopem. Dobrze?
Śmiało do przodu! Tak, super!
Super koń! Tak.
Daj mu trochę.
Tak.
Super!
Tak, dobry koń.
Zobacz, co robi.
Tylko jej nie przeszkadzaj. Bo jeszcze Lusia, ona też tak lubi. Super! I teraz pojedź z galopu, za galopu sobie tutaj.
Ona już chce galopować.
Jej nie przeszkadzaj.
Ona jest taka wściekła.
No to jedź już! Tylko misia z półsiadu.
Ale ja nic nie robię więcej.
Tylko, no to półsiad zrób i jej nie przeszkadzaj. To najlepiej działa. O tak, jedź i trzymaj to tempo. Tylko w półsiadzie.
Ma tempo, ma tempo.
O tak, i w półsiadzie i trzymaj, i trzymaj, i jedź! Cmoknij! Super! Bardzo ładnie.
Super! Jula, jak chcesz. Chodź, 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 chodź.
Spierdzielaj się tam. Bo cię staranuję, mam większego konia.
Ale ja mam tak większego zabójcę od twojego.
No fakt.
Chodź, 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 super.
Kurka, kurka prawa. Tak, super. Zapomniałam o prawej łydce i mi spierdzieli.
No właśnie, chciałam ci powiedzieć, ale...
Ja sama do tego dotarłam.
Musisz równo pływać, nie?
Sama muszę wyciągnąć wnioski.
Super!
No, czy się zmieścimy? Zmieściłybyśmy się. O! Dobra, poprawię to jeszcze raz na
Tak.
Poprawię się z tobą, o, po mnie nie widać.
Super, ojej.
Super. O! Dobry koń! Tak.
Dawaj, Ruda. Super!
Ale idź.
Ale ona jest śmieszna. Dobrze, kochani, także dziękujemy za obejrzenie tego filmiku. Mamy nadzieję, że specjał Wam się podobał. Dziękujemy oczywiście za 50 tysięcy subskrypcji. No jak widzieliście, ja z Rudą trochę ciężej <laughs> miałam, przynajmniej w galopie, bo w kłusie jest bardzo przyjemna. A Jula tutaj mówiła, że jej się bardzo podobało, także
Mi się podobało. Także myślę, że jeszcze znajdziemy taki moment, żeby pojeździć całą jazdę.
tak, myślę, że tak. Myślę, że dam Ci raz na jakiś czas konika, żeby się przejechała w tym wygodnym galopie, nie?
Tak.
Także dziękujemy jeszcze raz za obejrzenie filmiku. My się z Wami żegnamy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i do następnego filmu. Buziaki, cześć, pa!